Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku Co jest w środku będziemy zaglądali do gry Spektrum, która została uznana za najlepszą grę, grę imprezową w plebiscycie Golden Geek dwa tysiące dziewiętnaście. Jest to gra również wydana przez y, Rebel i jest to gra imprezowa, jak już wcześniej zresztą powiedziałam. To co? Patrzymy, co jest w środku? Opakowanie jest naprawdę imponujące ze względu na grafikę, trochę taka hipisowska, ale nie da się go otworzyć. Nawet moim sposobem na otwieranie. Trochę to potrwa.
One hour later.
Jest. Um, insert jest plastikowy i jest to coś zawinięte w folikę. Nasz, nasza tarcza. Tarcza, która będzie nam wszystko w tej grze pokazywać. Jak ją wkładamy, tak? Chyba tak. Dobra. Wszystko jest z plastiku, więc na pewno jest trwałe. Więc przegra z nami bardzo, bardzo, bardzo dużo imprez. Instrukcja. Instrukcja bardzo wąziutka, bardzo prosto ilustrowana. Jaki jest cel? Musimy ustawić wskazówkę, czerwoną wskazówkę, tą tutaj, jak najbliżej środka kolorowego celu. Za chwileczkę będziemy to wszystko oglądać. Mamy główki, które chyba służą do punktacji. Gdzie druga? Jest druga. I tu jest coś jeszcze, czego nie mogę wyjąć. A! Jest. Dobra. Tutaj, tu się to wsadza. Ok, więc wy sobie poglądajcie, a ja zobaczę w instrukcji, o co come on. Nie możecie sobie poglądać, bo jest zepsuty nasz telefon, który nie działa. Ok. Więc tutaj mamy takie karteczki, planszetki malutkie, dwustronnie drukowane, które pokazują nam, co będziemy zgadywać. Na przykład jest dobre, złe, gorące, zimne, bezbarwne i kolorowe. To może na tym przykładzie. Wsadzimy go sobie tutaj. I to jest coś, co drużyna może widzieć. Kręcimy sobie, wiedząc już, co będziemy musieli tutaj na spektrometrze naszym y, znaleźć i umieścić. Czytamy sobie, czy jest bezbarwne albo kolorowe. Kręcimy naszym kołem. Podglądamy, ponieważ osoba, która będzie dawać podpowiedź, musi wiedzieć. Bardzo fajnie to działa, patrzcie. Ciekawe. I teraz wiemy, że naszą podpowiedź musimy umieścić jak najbliżej czwórki. Czyli bezbarwne, kolorowe, czyli coś, co jest po środku. Jakiś pomysł? Coś, co jest po środku. Pomiędzy bezbarwne a kolorowe. Wszyscy muszą zgadnąć.
Biały.
<laughs> Coś, co jest po środku między bezbarwne a kolorowe. Podpowiedź to będzie białe, czyli zasłaniamy. Mówimy, że chodzi coś, o coś, co jest białe i osoba z, nas, z naszej drużyny musi sobie tak pokminić, pokminić, pokminić. Sprawdzić, czy spektrum myślowe nasze jest takie samo i ustawia sobie tą wskazóweczkę, ale ta osoba do końca nie wie za bardzo, o co tutaj chodzi, a my nie możemy już bardziej podpowiadać. Bezbarwne, kolorowe, mm, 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 może sobie myśli, nie wiem, o jakiejś butelce albo coś. No i powiedzmy, że ustawia to tutaj.
I wtedy robicie ach. I okazuje się, że co? Że zdobyła tylko dwa punkty. Więc sobie tutaj punktujemy, przesuwamy sobie te znaczniki. I w końcu czas na następną drużynę. I znowu będziemy wybierać następną kartę. Nie będziemy <laughs> robić w ten sposób. Będziemy kręcić naszym spektrometrem, który wydaje świetne dźwięki. Będzie bardzo fajnie to słychać i mój reżyser mnie zabije, że właśnie tak robię. Podglądamy. Trochę, trochę się zaczepia, trzeba uważać. I na tej tarczy mamy gorące, zimne. I coś musi być mega zimne. Nie wiem, możecie powiedzieć lody. Nie wiem, możecie powiedzieć, nie wiem, ciekły azot. Co tam wam wpadnie do głowy? Właśnie to będzie waszą podpowiedzią. I po raz kolejny zasłaniacie i czekacie, aż druga osoba zgadnie, co tam w środku właśnie może się kryć i gdzie ustawić waszą super bajerancką strzałkę spektrum, spektrometru. Pokażę wam sam ten fajny plastikowy element. Fajny, naprawdę fajna sprawa. Jeszcze czegoś takiego nie było. Skręcony śrubkami. Jak się coś zepsuje, to można rozkręcić i naprawić. Pokrótce przedstawiłam wam mniej więcej, o co chodzi. Na pewno tutaj doczytacie sobie w instrukcji, jak to konkretnie trzeba ustawiać, jak grać, ale właśnie mniej więcej tak. Kart jest dużo, pytań jest dużo, możliwości jest bardzo, bardzo dużo, także jak na grę imprezową na pewno będziecie mieli dużo fajnych kombinacji, możliwości zabawy gry z przyjaciółmi, szczególnie że można grać aż do ośmiu osób, więc dużo śmiechu, dużo zabawy. Gra wygląda naprawdę fajnie, jest zrobiona z dużą dbałością o szczegóły, jeżeli można mówić to o plastikowym insercie i tarczy, która się rusza i fajnie zgrzyta. Ale naprawdę wygląda ciekawie. Mechanika jest również wyjątkowa, instrukcja jest prosta. Polecam, spróbujcie. Na pewno nie pożałujecie.